Pinokio.
Tak, i jak wszyscy wiemy, o czym był Pinokio, tak, chciał być chłopcem, nie drewnianą lalką. No i dlatego zapraszamy Państwa serdecznie.
Był sobie raz kawałek drzewa. Nie było to drzewo szlachetnego rodzaju, tylko zwykły kawał pniaka.
Ten kawał drzewa znalazł się tu w samą porę. Przyda mi się do zrobienia pięknego stolika.
Nie bij mnie zbyt silnie.
Skąd mógł wydostać się ten głosik? Może mi się tylko wydawało. Weźmy się do pracy.
Aj, boli! Stefanie.
Co to było? Skąd mógł wydostać się ten głosik? A może ktoś się ukrył w tym pniaku? Jeżeli ktoś się ukrył, tym gorzej dla niego. Już ja go urządzę.
Przestań, łaskoczysz mnie po całym ciele.
Jezus Maria!
Dzień dobry, majstrze Wisienka. Cóż to robicie, siedząc na ziemi?
Uczę mrówki tabliczki mnożenia.
Oby się wam udało.
Dziękuję. Co was do mnie sprowadza, kumie Geppetto?
Własne nogi. Umyśliłem sobie wystrugać z drzewna, z drewna ładnego pajaca, ale takiego cudownego, który by umiał tańczyć i robić karkołomne skoki. Z tym pajacem chcę wędrować po świecie, ażeby zarobić sobie na kawałek chleba i coś do picia. Cóż wy na to?
Brawo, mamałygo.
Kumie, dlaczego mi ubliżacie?
To, to nie ja.
Nazwaliście mnie Mamałygą.
To nie ja.
Zaraz wyjdzie, że to ja sam to powiedziałem, a ja mówię, że to wy.
Nie.
Tak?
Nie.
Tak?
Nie.
Tak!
Nie. Nie, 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 proszę. A, wyrwiecie mi wszystkie włosy.
Chciałbym dostać ten kawałek drewna. Dacie mi go?
Eee, no w sumie to...
Ach, to tak uprzejmie wręczacie mi swój podarunek, majstrze Wisienka. Omal żeście mnie nie okulawili.
No przysięgam wam, że to nie ja.
Może sam się kopnąłem?
Mówię, że...
Osioł?
Mama łyga!
Głupiec?
Mama łyga! Mama łyga!
Zwykły koczkodan.
Nadal mama łyga. A, mama łyga! Dobra, dobra, już, już. Weźcie sobie to drewno.
Dziękuję wam serdecznie.
Hmm. Jakie imię mu nadać? Wiem, nazwę go Pinokio. To imię przyniesie mu szczęście. Znałem całą rodzinę Pinokio. Pinokio ojciec, Pinokio matka, dzieci też Pinokio. Wszystkim doskonale się wiodło. Najbogatszy chodził na żebry. Zrobię mu teraz oczy. Drewniane ślepia. Czemu patrzycie na mnie? A teraz zrobię mu usta i nos. Hmm. Ten powinien nasowić. Dostaniesz jeszcze ode mnie prezent. Przestań się śmiać, hultajski synku.
Nie rób.
Nie ruszaj moich włosów! To boli! Jeszcze nie jesteś wykończony, a już ochybiasz swojemu ojcu. Źle, mój chłopcze, bardzo źle.
Jestem głodny.
Ale ja nie mam nic do jedzenia, jestem biednym człowiekiem.
Jestem głodny i muszę zaraz coś zjeść.
Hmm, zaczekaj. Mam tu jedną gruszkę, którą chciałem zjeść na kolację.
Nie lubię gruszek ze skórką.
Teraz ją obiorę. Smakuje... Trzymaj. Smakuje ci?
Dalej jestem głodny. Dalej jestem głodny i jeszcze, chcę jeszcze skórki.
Nie mam już nic więcej. Słuchaj, synku. Umiesz już chodzić, więc jutro pójdziesz do szkoły.
Nie chcę iść do szkoły.
Ale co to? Nie uciekaj, trzymajcie go! Uch, ale się zmęczyłem. Idźmy już spać.
Ała.
Pinokio.
Kto mnie woła?
To ja.
Jaki ja?
Mieszkam w tej izbie od stu lat.
Ale dzisiaj ta izba jest moja i jeżeli chcesz mi zrobić prawdziwą przyjemność, to wynoś się stąd natychmiast. Nawet nie oglądając się za siebie. Bo ja jak najszybciej chcę wyruszyć stąd. Bo inaczej podzielam los innych chłopców, to będę... To znaczy będę musiał iść do szkoły, a ja nie mam najmniejszej ochoty do nauki.
Biedny głuptasie, a nie wiesz, że postępując w ten sposób zrobisz z siebie wielkiego, ślicznego osła i że wszyscy będą się z ciebie wyśmiewali? Naucz się przynajmniej jakiegoś zawodu, żeby móc sobie uczciwie zarobić na kawałek chleba.
Ze wszystkich rzeczy świata jest tylko jedno jedyne, które mi się podoba. Jeść, pić, bawić się i prowadzić żywot w uczelni.
Zapamiętaj, mój chłopcze, że ci wszyscy, którzy wybrali sobie taką pracę, zawsze źle skończą.
Oj, uważaj, bo jak wpadnę w złość, to biada ci.
Tato, chciałem cię przeprosić. Wybacz mi moje błazeństwa. Chcę chodzić do szkoły.
Doskonale, mój chłopcze.
Ale żeby iść do szkoły, muszę mieć jakiś elementarz.
Ale co tu zrobić, żeby go dostać?
Nic z czego. Idzie się do bio... do księgarni i kupuje.
No dobrze, sprzedam swój jedyny kaftan bezpieczeństwa i kupię ci ten elementarz.
Pójdę do szkoły, od razu nauczę się czy pisać, czytać i liczyć. Potem zarobię moc grosiwa i sprawię tatusiowi piękny, wełniany kaftan. Wełniany to za mało. Chcę, żeby był z złota i srebra i z brylantowymi guzikami. Ten biedny człowiek, żeby mi dać wykształcenie, sprzedał swój jedyny kaftan na taki mróz.
Balony, balony, kto kupi balony, proszę pani, kupi balona. Dobre nożyczki ostrze, bardzo tanio ostrze.
Co to za muzyka? Szkoda, że muszę iść do szkoły. Już wiem, dzisiaj pójdę do, posłuchać Katarynki, a jutro pójdę do szkoły. Tylko skąd wziąć pieniądze na wstęp? Już wiem, sprzedam elementarz.
Ten pajac ma pieniądze!
Ten pajac ma pieniądze.
Dzień dobry, Pinokio, dokąd idziesz?
Dzień dobry, Pinokio.
Kim jesteście? Skąd znacie moje imię?
Jam jest kot, a to mój przyjaciel lis. Dobrze znamy twojego tatusia.
Gdzie go widzieliście?
Widziałem go wczoraj przed bramą jego domu.
A co on tam robi?
Aby kupić dla ciebie elementarz, sprzedał swój płaszcz i był w samej kamizelce i drżał z zimna.
Biedny tatuś, ale da Bóg, od dziś nie będzie drżał zimna.
Dlaczego?
Dlatego, że stałem się wielkim panem.
Ty? Wielkim panem?
Nie ma się z czego śmiać, nie chcę wam robić smaku, ale zobaczę, o ile się znacie. Pięć cennych pieniążków. Kupię za niego sobie nowy elementarz do szkoły.
Chcesz iść do szkoły? Spójrz na mnie. Z powodu głupiej chęci do nauki straciłem nogę.
Z powodu głupiej chęci do nauki straciłem wzrok.
Pinokio, nie słuchaj swoich kolegów, w przeciwnym razie pożałujesz tego. Idź szybko do domu i oddaj te pięć pieniążków tatusiowi, który rozpacza z powodu, że mu się gdzieś zawieprzyłeś.
Chciałbyś pomnożyć swoje pieniądze?
To znaczy?
Chcesz z pięciu nędznych pieniążków zrobić sto, tysiąc, dwa tysiące?
A jakim to sposobem?
Bardzo łatwe. Zamiast wracać do domu, chodź z nami.
Ale dokąd chcecie mnie zabrać?
Do krainy głupków.
Nie, ja tam nie pójdę!
A więc koniecznie chcesz wracać do domu? Idź więc, tym gorzej dla ciebie.
Tym gorzej dla ciebie. Chcesz dać kopniaka szczęściu? Z twoich pięciu pieniążków z dnia na dzień zrobiłbyś dwa tysiące.
Jak to możliwe, żeby urosła aż taka suma?
Musisz wiedzieć, że w krainie cudów jest takie błogosławione miejsce. W tym miejscu wykopiesz niewielki otwór w ziemi i włożysz tam na przykład jeden złoty pieniążek. Zasypiesz otwór odrobiną ziemi, podajesz dwoma wiadrami źródlanej wody. Posypiesz szczyptą soli, a wieczorem pójdziesz spokojnie spać. W nocy twój pieniążek zacznie kiełkować i kwitnąć, a rano, kiedy się zbudzisz i pójdziesz do krainy cudów, zostaniesz Zostaniesz...
Cudowne drzewo, obwieszone tyloma złotymi pieniążkami, ile może zawierać podczas żniw wspaniały, dojrzały kłos zboża.
Gdy tylko zbiorę te pieniążki, zaniosę dla tatusia, a wam w podarunku, w podarunku zaniosę, dam aż pięćset.
Nam w podarunku?
My nie pracujemy dla marnego zysku, my pracujemy wyłącznie po to, żeby wzbogacać innych.
A więc chodźcie, idę z wami.
Odpocznijmy na chwilę.
Pinokio, nie słuchaj ludzi, którzy oferują ci, że wzbogacą cię z dnia na dzień. Zazwyczaj są to albo narwańcy, albo wyrwi grosze. Wracaj do domu.
Zwykłe bajdy, znikaj. Doprawdy biedni chłopcy. Jesteśmy wciąż upominani. Wszyscy nas łajają i wszyscy nas udzielają, wszyscy nam udzielają rad.
Wstawajcie!
Tu jest pole cudów. Da się od razu pięć złotych pieniążków i za kilka minut zbierzesz dwa tysiące. Pochyl się i wykop rękami niewielki dołek w ziemi i włóż tam swoje pieniądze.
I co mam dalej robić?
Nic więcej, teraz możemy odejść. Wróć za jakieś kilka minut, a zastaniesz cudowne drzewko, które będzie miało gałęzie obwieszone złotymi pieniążkami.
Pamiętaj, my nie chcemy podarunków. Nam wystarczy to, że pokazaliśmy ci sposób na wzbogacenie się bez większych trudów. I to nam sprawia największą radość.
Ha, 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 ha.
Z czego się śmiejesz?
Ty, głupcze, nie wiesz, że lis i kot zabrali twoje pieniądze, kiedy ty poszedłeś po wodę?
O ja biedny, nieszczęśliwy.
Pomogę ci pod jednym warunkiem. Będziesz grzecznym chłop, chłopcem i będziesz chodził do szkoły.
Ale szkoła mnie męczy, a od nauki dostaję boleści.
Mój chłopcze, ci, którzy tak mówili, prawie zawsze kończyli w więzieniu albo w szpitalu. Na tym świecie każdy człowiek musi pracować.
Węglarzu, mogliby się ulitować się biedny, nad biednym chłopcem i dać mu choć jednego solda, który aż ziewa z głodu.
I tylko jednego solda. Pod warunkiem, że pomożesz mi nieść te dwa wiadra z węglem.
Ale węgiel jest ciężki, a ja nie chcę się męczyć.
Wobec tego, mój synku, baw się ziemami i niech ci to wyjdzie na dobre. A ja wracam do kopalni.
Ach, więc to ty! Wiesz co, znudziło mi się to ciągłe bycie pajacem. Chcę dorosnąć, chcę być takim jak inni.
To bardzo proste, musisz być grzecznym chłopcem.
Chcę zmienić moje życie.
Obiecujesz mi to?
Przyrzekam. Obiecuję.
Pinokio, ile to już razy przyrzekałeś?
Tatusiu, jakie to szczęście, że cię widzę. Wybacz mi moje błazeństwa.
Dobrze, mój chłopcze, w takim razie możesz już zacząć chodzić do szkoły.
A czy przypadkiem już za późno na naukę?
Nie, mój chłopcze, pamiętaj, że nigdy nie jest za późno, aby zdobywać wiedzę i chodzić do szkoły.
A więc przyrzekam ci go. Przyrzekam, będę chodził do szkoły.
Dobrze.
O, Pinokio, zlituj się nad nami, biednymi kalekami.
Obłudnicy już. Obłudnicy, już raz mnie oszukaliście.
Uwierz, Pinokio, dziś naprawdę jesteśmy biedni, nieszczęśliwi.
Eee, jeżeli jesteście biedni, to zasługujecie na to. Przypomnijcie sobie stare przysłowie. Kto kradnie za... Kto kradnie za życia, umiera bez koszuli. Żegnajcie, obłudnicy.
Tam jest taki tartak, <laughs> chata. Może będziemy mogli w niej zamieszkać.
Pinokio przeżył wiele przygód, które nauczyły go, jak należy postępować. Dobrą wolę, zmienił się w dobrego chłopca i wszystko skończyło się tak, jak trzeba. Dziękujemy.